Panie i panowie, to będzie niepowtarzalny wieczór. Właściwie już jest wyjątkowy. Dla jedynych i niezwykłych was. Zupełnie zwyczajny, choć całkiem nieźle śpiewający. Andrzej Piaseczny.
Kiedy stawiasz pierwszy krok, jesteś pełna wiary, pełna wiary. Z drugim zwykle jeszcze jest wszystko doskonale, doskonale.
Panie Andrzeju, w Kamiennej Górze gościliśmy pana ostatnio w 2010 roku. Wówczas gościł pan na święcie naszego miasta, Dni Kamiennej Góry nad Zalewem w plenerze. Proszę powiedzieć, gdzie się pan lepiej czuje koncertując, w plenerze czy właśnie na takiej scenie w Centrum Kultury w środku w Kamiennej Górze?
Pozwolę sobie najpierw na pewną dozę poczucia humoru. Myślę, że to przychodzi z wiekiem. Dach i mniejsze publiczności. Natomiast to jest tak, że to są dwa zupełnie inne rodzaje koncertów i tak naprawdę nie mógłbym jednoznacznie powiedzieć, który jest lepszy. Kiedy się wychodzi w plener, to jest większa ilość ludzi, czasami przypadkowych, ale ja się nie boję przypadkowych ludzi, bo to jest zawsze szansa, żeby ich przekonać do siebie, choćby mnie nie znali albo wręcz nie lubili nawet muzycznie. No a kiedy gościmy w tak kameralnym miejscu jak tutaj, to z kolei można każdemu zajrzeć w oczy. Więc dzisiaj byłbym oczywiście skłonny bardziej powiedzieć, że kiedy mogę w oczy zajrzeć publiczności, to jest mi przyjemniej. Natomiast gramy w dalszym ciągu plenerowe koncerty i one też mają swoją specyfikę i fajnie się jest mierzyć i z przestrzenią, i z publicznością w większym wymiarze. Także pozwoli pan, że nie dokonam wyboru. Serdecznie witamy. Przepraszam, bo myśmy nie powiedzieli po prostu, że można kręcić i może dlatego tutaj taka reakcja, ale proszę, proszę spokojnie, można dzwonić nawet. Można dzwonić, można transmitować. Z transmisji jestem najbardziej <laughs> zadowolony. Bo kiedy człowiek jest w internecie dzisiaj, to wtedy jest dowód, że żyje. Bo jak go nie ma, no to no właśnie, to mogą być różne podejrzenia. Przepięknie raz jeszcze wszystkich Państwa witam. Panią też chciałbym powiedzieć, że dlaczego ja się tak przyglądałem, bo wychodząc na scenę pomyślałem, że pani mnie nie będzie widziała zupełnie.
Nie mógłbym do tego dopuścić. Absolutnie. Ale upewniłem się, że będę widoczny tutaj też prawdopodobnie, więc jestem szczęśliwy i to bardzo dobrze, bo szczęście właśnie będzie tematem przewodnim dzisiejszego naszego muzycznego spotkania. Mam nadzieję, że będzie się między nami wiło i udzielało wzajemnie i że Państwo wyjdziecie stąd z uśmiechami na twarzy, a my dołożymy wszelkich starań, żeby właśnie tak było. Życzymy więc szczęśliwego i dobrego czasu, dobrego koncertu.
To wyjątkowy artysta, myślę, że ikona od Mafii, począwszy od 94, 5 rok, Sex, Sax and Tex Sex z Chojnackim. Chyba każdy zdarł płytę z tymi utworami. Cieszę się, że Andrzej przyjechał, cieszę się, że będzie mógł zaśpiewać dla Kamiennej Góry, cieszę się, że jest full biletów sprzedane, cieszę się, że są nowe fotele, które poprawiły akustykę. To było też zauważalne przez artystę i mam nadzieję, że dzisiaj będzie genialny koncert.
Prawie już przy drzwiach, już mógłbym wejść, tylko są jeszcze schody. Szkoda, by z nich spaść, znów potłuc się. Balans łapię więc i ręce, w których kwiatów pęk chcę rozłożyć. No, kiedy się ma taką historię piosenkową jak ja, to nie jest tak naprawdę dużym wyzwaniem zagranie koncertu, w którym każda z piosenek będzie rozpoznawalna. Ale czasem rezygnujemy z tego. Dlatego, żeby różnicować programy, żeby można przyjechać następnym razem i zagrać coś innego, ale również z tego powodu, że na tej płytowej historii poza piosenkami przebojowymi czy po prostu rozpoznawalnymi są czasem inne piosenki wcale nie gorsze. Po prostu takie, które nigdy nie były typowane do radia albo które w radio się nie znalazły i tak dalej. Gramy również takie. A czego się można spodziewać następnym razem, to nie wiem. Powiem, czego można było się spodziewać znów w czasie przeszłym, chociaż nagrywamy przed koncertem. No, pewnego rodzaju pomieszania z poplątaniem, ale w dobrym tego słowa znaczeniu, z tych słów znaczeniu, bo z całą pewnością będą piosenki, bez których taki koncert nie może się odbyć, czyli i Choć przytul przebacz, czy Śniadanie do łóżka, ale właśnie też z grupy tych piosenek, o których mówiłem przed chwilą, takie piosenki jak Gdybym nie zdążył, albo wręcz takie, których nie śpiewałem nigdy wcześniej, jak z repertuaru Czerwonych Gitar Trzecia Miłość w żagle. Wszystko, na co ja liczę, to jest wprowadzenie publiczności w stan lekkiego Rozmarzonego uśmiechu. Ten uśmiech będzie czasem się zmieniał w nieco szerszy, a innym razem może w zadumę. Przy takich piosenkach jak Ania z filmu dokumentalnego Ani Przybylskiej. Ale mam wielką nadzieję, że publiczność wyjdzie po prostu z takim poczuciem dobrze spędzonego czasu. I to jest najważniejsze, bo kiedy się przychodzi na taki koncert, to byłoby absolutnie beznadziejnie wychodzić z niego i myśleć sobie, jestem rozczarowany, rozczarowana. Do tego postaram się nie dopuścić i mam nadzieję, że przyjedziemy tu znów wcześniej niż za 13 lat. Bo taki dystans wyliczyłem w mojej umiejętności podstawowej matematyki.
Zapraszamy.
Trzeci prowadzi do celu drzwi, a ty odwracasz się i zejść z drogi chcesz wybranej, chociaż na niej szczęście jest blisko, co w głowie się nie mieści. Szczęście jest blisko, na wyciągnięcie ręki.
Panie Andrzeju, jeżeli już rozmawiamy o czasookresach, zaczęło się od Mafii. Dzisiaj jest rok 2023, nie będę liczył, ile to już minęło. Jak zmienił się Andrzej Piaseczny właśnie od Mafii do dnia dzisiejszego? Czy Andrzej Piaseczny idzie z nurtem muzyki, jaką sam tworzy, czy raczej nadąża za tym, co oczekuje publiczność?
Jak się zmieniał Andrzej Piaseczny poza muzycznie najpierw, to ciekawie jest czasem zerknąć na te stare zdjęcia sprzed ponad 30 lat. To ja w takim razie wypomnę sobie, ile to lat było. Dzisiaj zresztą, kiedy odwiedzałem znajomych w Legnicy, to przywitali mnie w pierwszych słowach: o, jak ty ładnie posiwiałeś. No i okej, tak to jest.
A muzycznie?
A no właśnie, ale ta siwizna zobowiązuje do czegoś również muzycznie, bo też to jest tak, że w pewnym momencie nie jest zręcznie i nie trzeba tego robić, żeby podążać za modami różnego rodzaju, bo można się narazić na śmieszność wykonawczą. Ja raczej chciałbym w pewnym momencie mojej twórczości wejść na takie miejsce ludzi po prostu dobrze śpiewających, którzy mogą zaśpiewać różne rzeczy, ale starą szkołą zaśpiewać, czyli dobrą kantyleną, dobrą melodyką, dobrą dykcją i tak dalej. To wcale nie znaczy, że mam coś przeciwko młodzieży, dzieciakom, którzy dzisiaj robią zupełnie inne rzeczy. To jest naturalne, że koło czasu działa w ten sposób, że dzisiaj słuchając piosenek w radio czy list przebojów, z całą pewnością ja bym się między nimi aż tak łatwo nie odnalazł. Natomiast co przyniesie przyszłość, tego tak naprawdę nie wiem, bo z jednej strony troszkę obiecuję sobie właśnie ten spokojniejszy i bardziej właściwy, jak sądzę, dla mnie nurt, a z drugiej strony wiem, że po prostu czasem życie przynosi różnego rodzaju propozycje, z których trudno byłoby nie podotykać. I myślę sobie, że gdyby mnie kiedyś w przyszłości jeszcze, powiedzmy, zdarzyła się taka rzecz jak niegdyś na przykład Krzyśkowi Krawczykowi z jego płytą, chyba najpierw z Bregovićem, a potem z solową płytą z duetami, to nie miałbym nic przeciwko temu. No ale może dlatego właśnie pozostawmy przyszłość jej samej i zobaczmy, co ona przyniesie i zaproponuje.
Proszę powiedzieć, było duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o sprzedaż biletów?
Bilety poszły jak ciepłe bułeczki w 5 godzin. Co oznacza, że jest zapotrzebowanie i na takich artystów, na takie gwiazdy będziemy robili wszystko, żeby coraz więcej takich artystów zapraszać do Kamiennej Góry.
Panie Andrzeju, na końcu naszego wywiadu no nie mogę nie powiedzieć o tym, że jest pan piosenkarzem, ale jest pan również aktorem, jurorem. Proszę powiedzieć, gdzie pan się najlepiej czuje, w jakich rolach?
Zdecydowanie jestem przede wszystkim muzykiem i nie miałbym odwagi powiedzieć, że jestem aktorem, mimo że faktycznie ta serialowa przygoda trwała bardzo długo, bo prawie 12 lat ze Złotopolskimi, no to mimo wszystko nie trwa już od wielu, wielu lat. I czy za nią tęsknię? Może czasem odrobinę, ale przede wszystkim jestem muzykiem. Tak samo traktuję udział w różnego rodzaju przedstawieniach telewizyjnych, bo one przychodzą i odchodzą. To jest tak, że działając w tym świecie popkulturowym doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że pokazywanie się choćby w telewizji no, działa na mój plus w takich miejscach jak tutaj, bo kiedy piosenki są historią, to dobrze działa czas teraźniejszy choćby w tym, że można gdzieś twarz zobaczyć w jakiejś telewizji.
A jak to było z tym wyborem młodych, nowych twórców, którzy chcą być piosenkarzami? Mówię o tym teleturnieju muzycznym. Nie będę, tak.
No, to wszystko jest telewizja, więc ten wątek, który poruszałem przed chwilą. A bardzo przyjemnie jest patrzeć na ludzi, którzy zaczynają swoją drogę, bo oni palą się do rzeczy takim jakby to określić, najbardziej jasnym płomieniem swoich chęci. Ale z drugiej strony później przez 2 czy 3 sezony miałem przyjemność być w The Voice Senior. I to też była dla mnie genialna przyjemność i przygoda, obcować jakby z ludźmi starszymi ode mnie i takimi, w których zapał do muzyki ciągle nie przeminął. Więc no, patrzenie na ludzi, którzy chcą uprawiać swoją pasję w tak wyrazisty sposób i albo wchodzić na scenę, albo na niej istnieć już jako dorośli ludzie, zawsze jest bardzo przyjemne. Ja jeśli mogę tylko coś czasem doradzić czy pomóc warsztatowo, to staram się takie rady przekazywać, ale też zawsze wiem, że to jest tylko pewna pomoc doradcza, a co zechcemy później w swoim aparacie wykonawczym realizować, no to już jest wybór osobisty każdego z wykonawców.
Przypomniano mnie, że byłem w Kamiennej Górze 13 lat temu, 13 lat temu mniej więcej. Wtedy spotkaliśmy się, mam nadzieję, że niektórzy z Państwa to pamiętają, w przestrzeni otwartej. Dzisiaj będziemy mogli zaglądać sobie w oczy i to chyba nawet lepiej lubię. Licząc na to, że wieczór będzie jeszcze bardziej cudowny z tego powodu. A skoro piosenka mówi o wzajemnym poznawaniu się, ja nazywam się Andrzej Piaseczny, tego nie powiedziałem jeszcze.
Panie dyrektorze, jesteśmy świeżo po koncercie. Proszę powiedzieć, jaka była atmosfera?
Na pewno genialna, na pewno genialna. Wszyscy są zachwyceni i ci, którzy nie byli, niech żałują. Naprawdę było fantastycznie.
Pięknie i serdecznie pozdrawiam telewidzów telewizji Kamienna Góra. Mam nadzieję, że niektórzy z Państwa, którzy byli tutaj na tym koncercie, powiedzą innym, że następnym razem warto jest przyjść i troszkę muzycznie rozmarzyć się, do czego serdecznie zapraszam następnym razem. Andrzej Piaseczny.